Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Jako że ostatni film zakończył się w taki, a nie inny sposób, <laughs> mam na myśli moje kolano, ale do tej kwestii wrócimy gdzieś pod koniec odcinka pewnie. Wszystko Wam opowiem, jak to teraz będzie wyglądało. Postanowiłem, że dziś usiądę sobie, jeżeli pozwolicie, musicie pozwolić, bo stać nie za bardzo mogę. I nagram w końcu te Q&A, które miało być na 10 tysięcy, ale tam tych pytań nie było za wiele, więc w końcu jakoś tak się ich trochę uzbierało. Przejrzałem bardzo dużo komentarzy na YouTubie pod filmami, przejrzałem wiadomości na Instagramie i Facebooku, także zebrałem takie najciekawsze pytania według mnie i będę teraz na nie odpowiadał. Kolejność pytań też nie będzie jakaś bardzo poukładana, będą jakieś pytania ekonomiczne, potem będzie pytanie techniczne. Nie chciało mi się tego porządkować, także będę się po prostu odnosił do każdego tego pytania osobno po prostu. Dobrze, zacznijmy od pytania, które zadał mi srogi karciciel. <laughs> Z grubsza jaka jest potrzebna kwota, aby zacząć działać w drewnie tak hobbystycznie? Dokładnie to chciałbym nauczyć się robić klejonki. Jak dotąd to zamawiałem blaty surowe pod lakierowanie. Czy elektronarzędzia firmy Einhell i Grafit są coś warte na początek? No i to jest ciężkie pytanie już na samym początku, ponieważ żeby zacząć naprawdę nie potrzeba wiele. Ale teraz musisz się określić, czy ty planujesz robić coś na większą skalę, tak jak tutaj piszesz o blatach, no to wymaga już trochę większych narzędzi. Zobacz, że ja robię, może wy tego nie widzicie na filmach, ale zobacz, że ja robię duże blaty, bo to są blaty niekiedy po 2,30 długości na metr, więc to już jest kawał klejonki i męczę się trochę na makicie, ale to wszystko już niebawem się powinno zmienić. Tak samo strugarka jest problemem, bo jest za mała po prostu i tutaj jest już właśnie, tak jak mówię, problem. Musisz po prostu określić, jakie gabaryty chcesz robić, czy ten sprzęt będzie miał ciężko, bo jeżeli będzie miał ciężko, no to nie inwestowałbym w jakieś tanie sprzęty, tak jak ja na początku, bo myślałem, że będę robił mniejsze rzeczy, ale wychodzi na to, że jednak to nie jest moja bajka po prostu robić jakieś małe rzeczy, ponieważ nie mam cierpliwości do takiego czegoś. Więc nie potrafię Ci tutaj określić kwoty, która jest potrzebna na start. No powiedzmy, pilarka to jest koszt taka mała. Chodzi mi tu o Makitę. Ja kupiłem swoją używaną Makitę za jakieś 1100 zł i ona nadal działa. Jest po wymianie silnika oczywiście. Ale tak no nie da się określić kwoty. Myślę, że spokojnie parę tysięcy trzeba na start władować w to wszystko, żeby to miało ręce i nogi. Nie pchaj się też w jakieś pilarki na początek.
Jeżeli mówimy o takich pilarkach pokroju właśnie mojej Makity, nie pchaj się w takie rozwiązania drogie, ponieważ każda z tych pilarek to jest praktycznie to samo, ją trzeba poprawiać, więc weź to, co ma najwięcej mocy, jakiś tam czas gwarancji dosyć długi i naprawdę powinieneś być zadowolony na początek. A czy narzędzia Einhell i Grafit są coś warte na początek? No na pewno jest to jakieś rozwiązanie, ale przy jakiejś tam dłuższej pracy, no to one pewnie nie odwdzięczą ci się bezawaryjną po prostu robotą i no musisz po prostu sobie przemyśleć, czy będziesz działał długofalowo, czy raczej tak hobbystycznie. Bo jeżeli hobbystycznie, Einhell i Grafit spokojnie ci wystarczą. Dobra, następne pytanie, Johnny Cage, czy oklejasz prasę przed klejeniem? Nie oklejam, a po co mam to robić? Słuchaj, jeżeli klej mi wysycha, to co wycieka z tych łączeń, no nawet widać, nie wiem czy wy to widzicie, ja to widzę, ta prasa jest w tym momencie oklejona i naprawdę ten lakier to jest proszkowo malowane, podejrzewam. Biorę kawałek jakiejś deseczki dębowej, jakiejkolwiek, dębowa najlepsza, bo twarda. Przechodzę i po prostu szoruję po tym lakierze i naprawdę klej odpada bez żadnego problemu. Czytałem gdzieś, że poliuretan niby odkleił komuś lakier. No nie wiem, no może tak. Nie mam pojęcia. Nie oklejam prasy przed klejeniem. Bez sensu dla mnie. Za dużo czasu, a ta taśma i tak się zawsze gdzieś tam przerwie. Jacek D3. Gdzie można szukać używanego sprzętu stolarskiego? Ha! No wszędzie. Masz OLX, masz grupy stolarskie, giełdy, Stolarz Polski giełda, mamy grupę też na Facebooku Sławka z Meble Twojego Pomysłu, to jest chyba grupa Sławka też sprzedażowa. Więc naprawdę jest tego dużo, wystarczy poszukać i naprawdę coś fajnego znajdziesz. Tylko uważaj na te firmy, te jakieś komisy, które tylko malują sprzęt i pchają go jako nowy, odświeżony, naprawiony, a tak teoretycznie to jest tylko pomalowany i trzeba uważać, po prostu nie kupujmy w ciemno, trzeba zawsze dotknąć tej maszyny, przepuścić, chociażby jak mówimy o strugarce, przepuścić jakąś deseczkę. Najlepiej to robić po prostu tak, że jedziesz do kogoś i podotykasz tej maszyny, bo w innym przypadku no nie ma to dla mnie sensu. Te maszyny nie kosztują małych pieniędzy, więc a raczej ze zwrotem będzie ciężko, więc raczej bym jeździł, oglądał No a jest tu też mnóstwo grup stolarskich na Facebooku, OLX. Dużo tego jest naprawdę. Znajdziesz bez problemu. Pytanie zadał Krzysztof Wróblewski. Bardzo drażliwe pytanie dla niektórych, dla mnie niekoniecznie. Czyżby pojawili się pierwsi sponsorzy? Tak, oczywiście byli pierwsi sponsorzy już na kanale. I tutaj jednym z przykładów, który mogę przytoczyć, jest Wagner. Pistolet do malowania, którym malowałem swój warsztat. Wszedłem z nimi we współpracę na zasadzie barteru. Wysłali mi ten pistolet. Ja sobie pomalowałem nim warsztat, oceniając go na swój sposób. Była to pierwsza taka z poważniejszych umów, które miałem podpisane, więc miałem bardzo dużo rzeczy narzuconych, ale jednak udało mi się z tego wszystkiego wybrnąć. Tam miało być naprawdę dużo takich rzeczy, które były naprawdę bardzo nieistotne. Ja chciałem pokazać, że to jest proste w użytkowaniu i tyle, a firma narzucała mi w ogóle co innego, więc trochę udało mi się z nimi wynegocjować to, żeby to było na moich zasadach. Nie jestem człowiekiem, który będzie wam wciskał kit i badziewie. Powiedziałem to już w wielu filmach, więc proszę nie zarzucajcie mi tego, że wciskam wam badziewie, bo dostałem to za darmo, bo nie traktujcie tego też, że ja dostałem to za darmo. Ja wykonuję tutaj pracę, nagrywając dla was filmy. Może nie wszystkie filmy są... Nie jestem z wszystkich filmów po prostu zadowolony, ale to jest jednak jakaś praca i to nie jest tak, że to jest za darmo i naprawdę nie traktujcie tak też innych youtuberów, że jeżeli widać, że coś jest sponsorowane, że ktoś coś dostał, to jest okej. Naprawdę, bądźcie tego świadomi, bo to, co my robimy, pochłania bardzo, bardzo dużo czasu. I naprawdę, no nieraz po prostu chcemy coś też z tego po prostu mieć. Często bywa też tak, że firmy odzywają się po prostu same i chcą nam dać narzędzia i nic o nich nie mówimy. I taka współpraca mi najbardziej odpowiada i takie współpracę tylko podejmuję, bo naprawdę nie lubię właśnie wciskać kitu dla ludzi, że coś jest super, jak takie nie jest. Jest dużo tutaj sprzętu, który jest sponsorowany, mówię na przykład o ściskach. Czy ja kiedyś coś mówię o ściskach, że one są super, kupujcie tylko te ściski i tak dalej. No te ściski są ok, wszystko cacy, ale ja jeszcze za mało na nich pracuję, żeby określić ich zajebistość, tak? Nie chcę wam po prostu wciskać kitu. I też nie jestem zwolennikiem nagrywania jakichś recenzji i tak dalej. Jeżeli się pojawi jakaś okazja do nagrania recenzji, no to okej, to takie coś się pojawi. Jak będziecie dużo pytać o jakieś dane narzędzie, no to spoko, nie ma problemu. To będzie tylko moja subiektywna opinia i I tak to u mnie wygląda. Nie ma tutaj żadnej ściemy i ja nie będę wciskał wam kitu. Zapamiętajcie. Dziękuję i mamy tą kwestię już wyjaśnioną. Przejdźmy do następnego pytania. Bartek Zięba. To już własna działalność? Tak, to już jest własna działalność od kwietnia. Dodatkowo jeszcze pracuję na etacie i tutaj jest następne pytanie od użytkownika Dudusiek Play. Gdzie pracujesz na pełen etat? Jestem magazynierem w mroźni, <laughs> wydaję owoce na produkcję, przyjmuję. Żadna tam jakaś super ambitna praca. Ważne, że płacą i na razie mam niższy ZUS niż bym miał, jakbym tam nie pracował i to mnie tylko trzyma przy tym na razie. Tyle. Michał HRDJE. Wow, dziwne. Czy brałeś dotację może? Nie, nie brałem dotacji może, bo ponieważ powód jest taki, że pracuję na etacie i zwykle dla takich osób na rozpoczęcie działalności dotacje nie przysługują. Może na rozwinięcie jakiejś działalności, inaczej, na rozszerzenie działalności, no coś takiego, może kiedyś coś takiego się w Urzędzie Pracy pojawi, muszę to po prostu monitorować i może będzie szansa na wyrwanie czegoś takiego. Ale na chwilę obecną nie, wszystko to, co jest tutaj, to jest moja praca. To, co tutaj jest. Dobrze. O, teraz będzie kwestia nowego warsztatu. Marcin Wójcik pyta, ile kosztuje wynajęcie takiego metrażu? Żadna tajemnica. Mrągowo to jest 85-80 metrów, coś takiego. Koszt 1200 zł netto miesięcznie, ale prawdziwym problemem jest tutaj prąd, który jest bardzo drogi. Porównując go do jakiegoś tam prądu domowego, no to jest dwukrotnie drogi. Taki kilowat prądu kosztuje mnie około złotówkę i 40 groszy. Także jak będą wjeżdżały jakieś mocniejsze sprzęty, no to trzeba będzie po prostu to przerobić i zarobić na ten prąd, bo to jest taki mały problem z tym wszystkim. Dobrze. O, kolejne pytanie o warsztat. Jacek Pacwa. Ładna przestrzeń w porównaniu z poprzednikiem. Czym będziesz ogrzewał, bo widzę grzejnik? No to jest tak. Mój magazyn jest czwarty z kolei. Tu jest 5 magazynów. Dwa obok mają jacyś ludzie, jeden mają jacyś ludzie. I tutaj obok mnie jest magazyn, gdzie jest piec, który ogrzewa cały ten budynek, ponieważ nade mną jest jeszcze hala produkcyjna o wielkości 5 takich magazynów jak mój. Więc tam jest centralne ogrzewanie, to już jest w woli właściciela. On to będzie ogrzewał. Piec jest chyba na pelet, z tego co widziałem. No i to tyle. On to ogrzewa, wszystko jest w cenie, także naprawdę bardzo fajna okazja mi się trafiła. No jest spoko, na razie jest ok. Jestem po pierwszym miesiącu, leci drugi i naprawdę no, będzie mnie stać na wynajęcie tego, więc cena wydaje mi się, że jest naprawdę ok.
Pytanie mamy teraz o kompresor, który kupiłem sobie jakiś tam czas temu. Pytanie zadał Zbigniew P. Zauważyłem, że masz kompresor firmy Tagret. Jak Ci się sprawuje? Warto go kupić, czy raczej nie? Poczytałem trochę o tym kompresorze. No i tak kupiłem go, szczerze mówiąc, trochę na żywioł, ryzykując. Słuchaj, mi ten kompresor służy tylko głównie do przedmuchiwania, no i tam kiedyś chyba drzwi jeszcze malowałem. Podczas malowania tych drzwi kompresor był zdecydowanie o za małej pojemności, ponieważ on ma tylko 50 litrów, więc często się pompuje. Żałuję trochę tego zakupu, ponieważ teraz kupiłbym ten sam, tylko że co najmniej 100-litrowy, żeby ten silnik nie dostawał tak mocno po tyłku. Silnik, który wybrałem, to jest silnik V2, tak żeby też nie był za mocno eksploatowany ten silnik. Jestem zadowolony z tego kompresora, ale już myślę o tym, żeby podłączyć do niego jakąś dodatkową butlę. Tak sugerował mi mój tata. O, pytanie techniczne. Otylia Ciborowska. Wykonano dla mnie blat i jest bardzo dużo szpachlowanych punktów na nim. Po bejcowaniu wygląda to okropnie. Czy da się coś z tym zrobić? I żeby była jasność, to nie jest mój blat. To jest blat, który pani Otylia kupiła. Ja chyba nawet odpowiadałem na ten komentarz kiedyś gdzieś tam pod filmem, ale warto poruszyć ten temat. Szpachlowane punkty po nim, podejrzewam, że to były jakieś robaczki, które porobiły korytarzyki i ktoś po prostu to zatuszował, ale to jeszcze nie jest tragedia. Ale podczas bejcowania, no to drewno będzie inaczej przyjmowało szpachlę. Drewno będzie inaczej przyjmowało bejcę, a szpachla będzie inaczej przyjmowała tą bejcę, więc będzie się to na pewno trochę różnić kolorem. Wydaje mi się, że nawet dobór szpachli w podobnym odcieniu co drewno przed bejcowaniem no będzie problemem i raczej nic się nie da z tym zrobić. Sugerowałbym jednak wyszlifowanie tego i zostawienie tego w kolorze drewna, to ładnie wszystko zatuszuje, wszystkie te niedoskonałości, ewentualnie wydłubać tą szpachlę, jeżeli jest w innym odcieniu niż drewno, i dobrać szpachlę kolorystycznie jak najbardziej zbliżoną do tego drewna, która jest w tym blacie, i powinno to wyglądać najlepiej. No, przy bejcowaniu powierzchnia musi być naprawdę idealna, tak jak było w poprzednim filmie Wam pokazane. Spód blatu był nieidealnie przygotowany i było widać, że ta bejca nie przyjmuje się w tych miejscach, gdzie jest coś po prostu spaprane. Sugeruję jeszcze raz, tak jak pisałem Pani w komentarzu, zdarcie całej tej powłoki, tej bejcy, ile tam, ona głęboko nie wchodzi, więc da się to wszystko wyszlifować. Ja bym zrobił to jednak w kolorze naturalnego drewna po prostu. Tyle.
Kolejne pytanie zadał Darek z Ełku, czyli moje okolice. Jak wiecie, jestem z Mazur, z Mrągowa, także Ełk to są jak najbardziej moje okolice. I Darek pyta, polecisz miejscówkę z suchą dębinką w naszej okolicy? Pozdrawiam, Darek. Ja głównie zaopatruję się w Pieckach, które są jakieś 15 km ode mnie. Mamy tutaj największy tartak, w którym można kupić dobrej jakości naprawdę suszone drewno. Jest to chyba jedyny tartak tutaj w tak niedalekiej odległości ode mnie, który oferuje drewno suszone, dębinę przede wszystkim. Teraz jest bardzo duży problem z dorwaniem tam ogólnie dębiny, ponieważ rotacja tego materiału jest niewiarygodna. Nie wiem, jak oni to robią, ale naprawdę trzymają poziom. Te deski, które teraz sobie mam, które widzieliście, gdzie trzymam, nagrywałem o tym film w karcie, macie go już, już się wyświetla. To był materiał, który kupiłem w Łomży, czyli już 100 km ode mnie. No i tutaj już musiałem zdecydować się na trochę większą ilość, to było wtedy 6 metrów. Pan Krzysztof przywiózł mi to. Pozdrawiam Cię, Krzysztofie, jeżeli oglądasz. Materiał był naprawdę w dobrej cenie, więc zaryzykowałem. No trochę się z nim męczę, bo to był miks klasowy, ale naprawdę cena była super, była okazyjna, więc ostatnio zaopatrywałem się w Łomży. Tyle. Ok. Kolejne pytanie zadał użytkownik o bardzo trudnym niku KDHRDDD1337. Witam, jaka cena na składzie za dęba w pierwszej klasie? Na tym tartaku, w którym ja się zaopatruję, cena dęba w tym momencie pierwsza, druga klasa to jest niecałe 5000 zł brutto. Niestety jest drogo. W tamtym roku było 4200. Więc już wiecie, skąd są ceny stołów. No i jeszcze stal do tego, jeżeli zamawiacie stół loftowy, no to już jest w ogóle masakra. Stal też poszła bardzo mocno do góry, więc te ceny będą teraz takie, jakie są po prostu. Jeżeli chcecie w ogóle zamówić stół u mnie, możecie wejść na mojego Facebooka, Instagrama, zobaczyć, jest tam parę projektów wrzuconych, kolejne projekty, które pojechały już do moich klientów, czekają na jakieś zdjęcia od nich z mieszkania, więc pokażę Wam kolejne rzeczy, które wyprodukowałem tutaj już na tym warsztacie, więc piszcie do mnie. Ale tu chyba było takie pytanie, do którego zaraz wrócimy. O, przejdziemy do tego pytania od razu. Michał P. je zadał. Witam, jak można wycenić i zamówić u Ciebie blat? To znaczy gdzie? W necie? Nie ma strony www. Dziękuję za info. Słuchaj, mam stronę na Facebooku, możesz kontaktować się ze mną również mailowo, czy nawet na Instagramie. Wszystkie moje media społecznościowe znajdziesz pod tym odcinkiem. Zawsze w opisie wrzucam moje media społecznościowe, tak żebyście mieli do tego stały dostęp. Mail również się tam znajdzie i tam możesz do mnie pisać. Strona www, obawiam się, że powstanie dopiero w następnym roku, ale to będzie taka strona w stylu portfolio z moim kontaktem, z kontaktem do mnie, z jakimiś tam przykładowymi realizacjami. Raczej preferuję tutaj na razie kontakt mailowy, sklepu na razie nie będę zakładał. Ale tutaj mamy pytanie od kolegi Olo76. Kiedy i czy w ogóle powstanie sklep z Twoimi wyrobami? Na chwilę obecną sklep nie powstanie. Będę robił raczej projekty na zamówienie. Także piszecie do mnie, ustalamy szczegóły, spisujemy jakąś umowę, wysyłacie mi pieniążki, jeżeli chcecie. Jeżeli nie, no to dogadujemy się w inny sposób i robię Wam stół, wysyłam. I to wszystko, cała na razie współpraca. Na razie ten obrót nie jest na tyle duży, żeby zakładać sklep. Następne pytanie zadał Tomasz Paszek, jest to bardziej już pytanie techniczne. Chciałbym zapytać, jakiej długości jest ta prowadnica do zagłębiarki i czy jedna w takim warsztacie wystarczy. Mam szynę Makity do mojej SP6000 i ona ma 1,5 metra i to jest zdecydowanie za mało. A łączenie szyn według mnie nie ma sensu, ponieważ zawsze gdzieś tam ci ta szyna na łączeniu ucieknie. Proponuję kupić od razu szynę 3-metrową, ale taka oczywiście 1,40 m jak najbardziej się przydaje, tak? Jest takie coś potrzebne, ale ja na przykład nie mam tutaj pilarki formatowej i muszę sobie zbrzegować tarcicę zawsze zagłębiarką. I już planuję naprawdę od dłuższego czasu zakupić sobie tą szynę 3-metrową. Po prostu ją kupię no, do czasu, kiedy jakoś tam formatówka się w końcu pewnie pojawi, bo jest to nieuniknione. Więc jeżeli chodzi o brzegowanie, no to proponuję 3-metrową, bo deski są zwykle nawet i dłuższe niż 3 metry, więc 3-metrowa będzie najlepszym rozwiązaniem, ale takie małe, metrowe, 1,5 metrowe też jak najbardziej. Jedna szyna będzie problemem. Wiem sam po sobie. Więc to jest odpowiedź na Twoje pytanie, Tomaszu. Marcin K. Czym uzupełniasz ubytki? Głównie używam szpachli do drewna. Jest to Holzmassa z firmy Borma. Nie, nie jest to materiał sponsorowany, kupuję za własne pieniądze. Jest to <clears throat> szpachla z firmy Borma, zwykle w kolorze czarnym i tym uzupełniam jakieś ładne sęki i tak dalej. Jakieś mniejsze ubytki, żeby nie szpecić tego czarnym kolorem, uzupełniam szpachlą dobraną już kolorystycznie. Mam tam parę takich szpachli które pasują do danej lamelki w klejonce po prostu i tak to uzupełniam. Jeżeli są jakieś większe ubytki, stół ma być z takim charakterem, no to już używam tutaj żywicy. Jest to już dłuższa przeprawa, ponieważ taką żywicę można lać nawet 4-5 razy, więc żeby to wszystko miało ręce i nogi. Także używam głównie szpachli. Szpachli trochę tańszej od tej bormy do mniejszych ubytków. No i na końcu jest żywica. Często też zalewam sobie sztorce żywicą, tak żeby nie chłonęły zbyt dużo wilgoci, żeby materiał się nie rozsychał. Naprawdę zdaje to egzamin, uwierzcie mi. Kolejne pytanie zadał Tomasz Paszek. Z ciekawości pytam, jak i czym jest wycinany okrąg w tym stole? Są jakieś szablony? To było chyba pytanie z filmu o prowadnicach synchronicznych i tam był taki stół z blatem, który nie był okrągły, tylko było takie jajeczko. Ale to samo jest z blatem okrągłym. Zrobiłem sobie po prostu cyrkiel. Zrobiłem sobie cyrkiel, którego używam wraz z frezarką i to naprawdę daje świetne efekty. Można tym robić cuda. Jak zrobić cyrkiel, znajdziecie bez problemu na YouTubie. Cyrkiel do frezarki, tak sobie, Tomaszu, wpisz. I wiele, wiele osób naprawdę zrobiło poradnik, jak zrobić taki cyrkiel, więc jest to naprawdę bardzo proste. Dobrze, dobrze, to mamy, to mamy. Jogan Jogan pyta, co to za stopery do uszu? <laughs> Nie są stopery, nie używam stoperów, ponieważ uszy mnie po tym bolą, bardziej preferuję słuchawki. A te stopery, które widzisz w moich uszach nieraz na odcinkach, to jest po prostu zestaw słuchawek bezprzewodowych firmy Xiaomi. Takie fajne chińskie słuchaweczki, naprawdę spoko grają, wyciszają elegancko tą dymę, która tutaj stoi, bo jest niemiłosiernie głośna, do tego słuchawki jest naprawdę super. Kolejne pytanie, Bartes 1989. Czym odtłuszczasz przed lakierowaniem i jaki lakier będziesz kładł? Nie pamiętam, do którego było to filmu pytanie, ale tam szedł na pewno lakier poliuretanowy, ponieważ dopiero ostatnio przesiadłem się na lakier akrylowy i naprawdę jest spoko i jest dużo, dużo tańszy od lakieru poliuretanowego, którego używałem wcześniej. Jaki to lakier znajdziecie bez problemu pod moimi filmami. A czym odtłuszczam? Benzyną ekstrakcyjną. I to wszystko. Szmatka, benzyna ekstrakcyjna i to jest najlepsze rozwiązanie. Szybko paruje po takim odtłuszczaniu, 2-3 minutki, benzyny nie ma, można malować. Tak to robię.
Kolejne pytanie to jest pytanie od użytkownika hashtag, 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 znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania. Super kreatywna ksywka. Robi pan zarobkowo czy hobbystycznie? Zaczęło się hobbystycznie, teraz już raczej zarobkowo. Nieraz coś tam sobie do domu wymyślę, sobie zrobię, tak żeby zbadać temat, ale raczej nastawiam się już na zarobek po prostu. Chcę rzucić etat. Igor S. pyta, a może zrobisz jakieś łóżko? Igorze, taki projekt jest w planach i to już całkiem pewnie niedługo, ponieważ odezwał się jeden z widzów, który chciałby, aby zrobić mu takie łóżko. Mam nadzieję, że się dogadamy, a cały temat będzie nagrany. Więc pozdrawiam panie Tomaszu. Proszę się tam nie niecierpliwić, ja się na pewno odezwę, jak już ogarnę sprawy z moim kolanem. I tutaj Tomek, Warsztat Marzeń i Pomysłów pyta, <laughs> to było super pytanie w ogóle, to coś odwalił w kolano, że przyjąłeś pozycję jak bocian? Fajne pytanie, Tomku, w ogóle. Słuchajcie, z moimi kolanami jest tak, że ja kiedyś byłem natchnionym freerunnerem, parkurowcem, jak chcecie to zwać, tak można to zwać. Podlinkuję wam mój kanał, który prowadziłem kiedyś, proszę bardzo. Nędzne wyświetlenia, ale zobaczycie, co tam <laughs> kiedyś sobie skakałem. No i te kolana dostawały trochę wciry, więc już miałem dwie artroskopie na kolanach. Zwykle kończyło się to tak, jak w tym wypadku, czyli podczas jakiegoś ruchu łąkotka została delikatnie uszkodzona, dostawała się gdzieś między staw i po prostu blokowała mi kolano i zwykle to było tak, że albo byłem zaziębiony, albo nie było miejsca gdzieś na sali operacyjnej, na oddziale i tak tydzień czasu musiałem czekać zwykle w domu ze zgiętym kolanem i czekać po prostu na artroskopię, żeby mi te kolano wyprostowali i ogarnęli tą łąkotkę. I tak samo jest w tym przypadku, tylko w tym przypadku jest jeszcze gorzej, ponieważ od wypadku to będzie jakieś dobre 2 tygodnie czekania ponad. I ja z taką zgiętą nogą, którą nie mogę wyprostować do końca, siedzę sobie w domu i męczę konsolę, ale już na tyle mnie to nie boli, że postanowiłem, że chociaż tutaj dzisiaj ogarnę i nagram dla Was odcinek, ponieważ miało go w ogóle nie być. Już niedługo będę miał zabieg w następnym tygodniu, tak mi zostało mi to obiecane, więc no, po takim zabiegu długo się człowiek nie musi rehabilitować, może jakoś tam się poruszać, ale coś tam będę już powoli sobie działał. Dobra, no to tyle. A, coś Wam pokażę. W czwartek będzie u mnie pan, który, przepraszam za bałagan, ale pan, który odpali mi to w końcu.
Taka mała chwalipięta ze mnie, wiem. Ale w końcu będzie praca normalna, a nie na tym małym cholerstwie. Dobrze, był to kolejny odcinek, który został przeze mnie bezczelnie przegadany, ale no taka jest idea odcinków Q&A. Takich odcinków nie będzie dużo, więc tutaj wygadałem się ile mogłem. Nie wiem, czy film pojawi się za tydzień, raczej nie, więc oczekujcie filmów po prostu na moim kanale. No jak się pojawi, no to będzie i pewnie będzie to dopiero film, w którym będę robił dalej te rzeczy do tego salonu fryzjerskiego, ponieważ czeka on na kolejne elementy tej całej układanki, która tam na mnie czeka. Zobligowałem się do tego, żeby to wszystko zrobić, więc muszę dotrzymać słowa. Widzimy się już za niedługo pewnie. Co jakiś czas jakieś tam zdjęcie na Instagramie się pojawi, więc follow me i do zobaczenia. Na razie, hej.